Ostatni dzień roku to ten magiczny moment, kiedy wszyscy jesteśmy jednocześnie nową wersją siebie, trenerem mentalnym i człowiekiem, który za dwanaście godzin zje pierogi i pójdzie spać o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Lista postanowień jest zawsze podobna. Będę bardziej fit, będę mniej scrollować, będę spokojniejszy, będę bardziej strategiczny, czyli dalej robił wszystko tylko z poczuciem winy. I tu wchodzi A I, całe na biało albo na czarno, zależy od dark mode. Nie po to, żeby zastąpić człowieka, tylko po to, żeby człowiek przestał być działem kopiuj wklej. W dwa tysiące dwudziestym szóstym chcę mniej klepać rzeczy ręcznie, bo tak się robi. Mniej produkować notatek, których i tak nikt nie czyta. Mniej przerzucać danych między narzędziami jak średniowieczny kurier. Więcej delegować do A I. Podsumowania, pierwsze wersje, ogarnianie chaosu, a sobie zostawić to, co naprawdę ma sens. Decyzje, kierunek, smak. I to jedno zdanie, które robi różnicę. Bo prawda jest taka. A I nie zabierze ci pracy, ale może zabrać ci poniedziałek. Szczęśliwego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Niech to będzie rok, w którym twoje postanowienia mają lepszą retencję niż twoje newslettery.